I'm Alive, Celine Dion, która reprezentowała Szwecję, tak? Na konkursie. Szwajcarię, przepraszam.
Też nasz.
Też nasz.
<laughs> 88 rok, nie? A jak wczoraj, patrz.
<laughs> Co w wiadomościach opowiadaj?
Donald Trump atakuje Bruce'a Springsteena, taki muzyk, i Taylor Swift.
Ale co, to będzie jakieś Fame MMA?
Słuchajcie wiadomości Radia Z.
Sponsorem programu był producent robotów koszących ze sztuczną inteligencją Worx Landroid Vision. www.testujrobota.pl.
Pokolenie Z dorastało w erze internetu i mediów społecznościowych. Mówi się, że niespecjalnie uznaje autorytety, choć ma swoją królową.
Cześć, tu Julka Żugaj. Zapraszam wszystkich do Radia Z.
To jest alfabet Julki w Radiu Z.
Alfabet Julki. Tylko teraz w Radiu Z poznacie tajniki świata, o którym chcielibyście wiedzieć, ale nie mieliście kogo zapytać. Dołącz do pokolenia Z. Alfabet Julki w każdą sobotę od 15. Radio Z. Słuchaj razem z nami.
Reklama.
RTV Euro AGD. Gorące okazje na setki produktów, czyli maj taniej w euro. Tylko do poniedziałku. Telewizor LG 55 cali OLED. Najniższa cena z ostatnich 30 dni przed obniżką to 3699. Teraz za 3499 zł. I do września nie płacisz. Do 50 rat 0%. RRSO 0%. Szczegóły i regulamin w sklepach i na euro.com.pl.
Są okazje w Lewiatanie, tanie, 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 tanie. Są okazje w Lewiatanie, tanie, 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 tanie.
Korzystaj z okazji. Kupuj taniej w Lewiatanie. Mleko UHT Lewiatan, ale dobre 3%, tylko 2,99 za opakowanie przy zakupie trzech z kartą lub aplikacją Mój Lewiatan. Lody Sandwich Creamit. Złoty 99 za sztukę przy zakupie trzech. Szczegóły oferty w sklepach Lewiatan oraz w aplikacji Mój Lewiatan.
Z aplikacją w Lewiatanie. Tanie, tanie, tanie.
Jak kawa, to espresso. Jak lody, to pistachio. Jak Italia, to dolce vita.
A jak konto, to z premią. Dlatego otwórz konto w Credit Agricole. Zyskaj słodką, jeszcze wyższą premię nawet 1000 zł i ciesz się swoim Dolce Vita. Bank Credit Agricole.
Z promocji skorzystasz w naszych placówkach i przez CA24 Mobile do 31 maja tego roku. Dotyczy konta dla Ciebie lub konta VIP. Możesz dostać do 1000 zł premii, w tym 200 zł za wpływ 3000 w każdym z trzech pierwszych miesięcy oraz 800 zł za minimum 10 transakcji w każdym z 20 miesięcy. Szczegóły, dodatkowe warunki i wyłączenia są w regulaminie na stronie banku i w aplikacji. Credit Agricole Bank Polska S.A.
Halo?
Dzień dobry, Krzysztof Ibisz.
Ten Ibisz?
No tak. Pani Barbaro, co wy z Marianem widzicie w tym Media Expert?
No, aktualnie to przeceny XXL.
Przeceny XXL w Media Expert. Na przykład automatyczny ekspres do kawy Siemens. Najniższa cena z ostatnich 30 dni przed obniżką 2399 zł.
Teraz za jedyne 2199 z kodem rabatowym taniej.
Świętowanie trwa. W Bodzio ponad 40 produktów, 40% taniej z okazji 40. urodzin. Tylko w salonach stacjonarnych do końca maja lub do wyczerpania zapasów.
Kochanie!
Tak?
Wychodzę do Żabki.
Dobrze, tylko pamiętaj, żabkobranie.
Tak, tak, ja ciebie też, kochanie.
Jacek kocha żabkobranie. Dobierz kabanosy tarczyński ekskluzyw wieprzowe lub ser topiony Gouda w plastrach Hochland za 3,50 do zakupów za minimum 10 zł. Szczegóły w regulaminie. Żabka. Uwolnij swój czas.
Alter Art prezentuje Orange Warsaw Festival 2025, 30 i 31 maja. Tor wyścigów konnych Służewiec. Wystąpią Chappell Roan, Charli XCX, Marina, Michael Kiwanuka, Loreen i wielu innych. Bilety na orangewarsawfestival.pl. Patroni Telewizja Polska, Onet, Comedy Central, magazyny El Glamour, AMS, Cinema City. Poleca Radio ZET.
A co tam w Carrefourze?
Mają aromatyczną promkę. Kawa rozpuszczalna Jacobs Cronat Gold lub krema 200 gramów tylko 29,99 za opakowanie. Oferta ważna do 17 maja. Najniższa cena z 30 dni przed obniżką 25,95.
W Obi wszystko co do ogrodu jest po prostu naj. Teraz aż 20% rabatu na wszystkie trawy, nawozy do traw i podłoża. Twój trawnik będzie z Obi po prostu naj. Zapraszamy! Zrobisz to z Obi.
Po reklamie.
18:30, Darek Klimczak w studiu Wiadomości. Dzień dobry.
Dzień dobry.
I wiadomości o 18:30 słuchamy.
Szwecja otwiera się na żywność z Ukrainy i producenci mają mieć